Cześć, witam serdecznie wszystkich fanów, wszystkich widzów. To jest film czysto informacyjny o najnowszych informacjach o moim kanale. Będzie dzisiaj trochę o seriach, które są, trochę o planach, trochę o zakupie nowego komputera i o tym, jak nie dostałem jeszcze mojego konta do Minecrafta, mimo tego, że już minął miesiąc. Minął właśnie miesiąc, od kiedy wysłałem zgłoszenie do firmy Mojang i nie dostałem właśnie odpowiedzi przez miesiąc, więc moja teoria, że długo się czeka na odpowiedź z supportu, się sprawdziła. W międzyczasie mieliśmy święta, mieliśmy weekend majowy, to jeszcze dłużej, to jeszcze wydłuży czas oczekiwania na odpowiedź, więc ja myślę, że dopiero w drugiej połowie maja dostanę jakąkolwiek odpowiedź, o ile w ogóle dostanę, bo nie wiem, czy odpowiadają, czy to tylko jest taki długi czas odpowiedzi. Raczej skłaniam się od samego początku, że to jest długi taki czas odpowiedzi, więc trzeba czekać, nic nie pozostaje. Zresztą zrobiłem ankietę, teraz zrzucę screenshota z tej ankiety, czy mam czekać na odzyskanie konta, czy kupić nowe. Jednak większość widzów zadecydowała, że trzeba poczekać. I to jest dobre zdanie, bo więcej będę mieć na komputer. I druga sprawa, o której dzisiaj mówię, to zakup komputera, który maksymalnie już potwierdzone to jest moim planem finansowym. Tak, oglądajcie sobie serię Rekin, nie biznesu, Rekin finansów, czy coś takiego. To tam trochę opowiadam o finansach i jaki komputer chcę kupić. Tutaj będę patrzeć na ekran po mojej prawej, ponieważ nie znam wszystkiego na pamięć, więc trochę jeszcze zanim powiem o moim planie na komputer, to proszę Was o porady w komentarzach odnośnie tego, co warto kupić, a czego nie warto kupować, na co jest jakaś fajna okazja, a co jest drogie. Ej, chwila, bo mi to znikło z ekranu, się wygaszacz włączył, dajcie mi chwilę. Okej, witam z powrotem. Wygaszacz... Mam nadzieję, że nie zgaśnie mi ten ekran chociaż przez chwilę.
Więc tak, budżet mam ogólnie 3000 zł na komputer, więc jest to kwota, za którą można już kupić naprawdę dobry komputer do gier. A zwłaszcza, że ja szukam taki komputer typu outlet, typu coś tam używany, albo właśnie jakiś leżak magazynowy, coś takiego, żeby było jeszcze taniej, więc myślę, że sobie kupię całkiem dobry komputer. No i tutaj już nawet takie sobie wpatrzyłem mniej więcej specyfikację, jaką mógłbym dostać za tą cenę. No natomiast jeżeli ktoś znajdzie dla mnie lepszą ofertę, to będzie spoko. Więc tutaj chciałbym tak mniej więcej, bo to nie jest żaden konkret, ale procesor Intel Core i7 7700, czyli to jest ta seria Kaby Lake, albo też Ryzen 7 1700. Oba procesory są dość dobre, nie mogę się zdecydować, który jest lepszy, bo jeden jest dwa razy droższy, a podobno Ryzen jest dwa razy, znaczy on jest dwa razy tańszy, ale podobno jest lepszy od tego, który jest od niego dwa razy droższy Intela. Więc tutaj jest trochę do dyskutowania. Kwestia natomiast do renderowania filmów, zarówno jeden i drugi byłby naprawdę dość, dość dobry, na pewno będzie dość dobry. Dalej, 16 GB pamięci DDR4. Dlaczego DDR4? Bo jest dużo szybsza niż DDR3. A dlaczego 16 GB? Dlatego, że potrzebuję przynajmniej 16, bo jak składasz filmy, no to ten program do składania filmów potrafi wziąć spokojnie tam od kilku gigabajtów do kilkunastu. Więc ja potrzebuję mieć taki duży zapas RAMu, przynajmniej 16, fajnie było mieć 32, ale wiem, że w tej cenie to musiałbym zrezygnować z innych rzeczy, żeby to mieć, więc zostańmy przy 16. Najwyżej potem sobie dokupię, gdy będzie mnie stać. Karta graficzna GeForce GTX 1060. To jest karta nie z najwyższej półki, ale już taka całkiem spoko, która by sobie na pewno poradziła z Minecraftem i pewnie z każdą inną grą, tylko nie na najwyższych ustawieniach, to wiadomo. Myślę, że mi wystarczy. Nie muszę tutaj mieć naprawdę jakiejś super karty graficznej, ale nie chcę też mieć jakiejś mega słabej, więc tutaj musiałem to wypośrodkować.
I żeby też się zmieścić w budżecie, bo to jest też ważne. Mógłbym kupić sobie drogą kartę graficzną, no ale na pewno nie za te pieniądze, nie za ten budżet. I to jest Nvidia, bo wydaje mi się, że Nvidia nadal jest lepsza od tych wszystkich Radeonów, natomiast jeżeli ktoś twierdzi, że Radeony są lepsze i poda mi jakiś, nie wiem, artykuł na ten temat, coś sobie przeczytać, to z chęcią się dowiem coś tam odnośnie tego, bo podobno właśnie z tych procesorów to ten Ryzen jest lepszy od Intela, który jest droższy, to jest taka ciekawostka, natomiast z kartami graficznymi to przyznam się szczerze, że nie wiem, jak to jest. Dalej, kolejna rzecz, jaka chciałbym, aby była w moim komputerze, to dysk SSD 240 GB. Nie jest to duży dysk, natomiast jest to szybki dysk. SSD jest szybki. O to chodzi, że może po prostu musi być ten SSD. Ja sobie nie wyobrażam, żeby mieć komputer współczesny bez SSD. To jest absolutny must have. No i myślę, że na 240 GB się zmieszczę ze wszystkimi tam swoimi programami, a bardziej duże dane, znaczy większe dane będę trzymać na dyskach twardych o pojemności masowej. Dalej mamy chłodzenie. Chłodzenie jakieś do procesora ciche przede wszystkim. Dlaczego? Bo nie chciałbym, aby mi szumiło coś w trakcie nagrywania i w ogóle robiło jakąś zadymę, więc musi to być ciche. To jest naprawdę, naprawdę ważne. No i tyle z moich tak wymagań. Obliczyłem, że w sumie to jest nawet poniżej 3000, więc da radę się zmieścić w tym budżecie z taką specyfikacją, oczywiście na używanych komponentach. Ach, moja fryzura chyba dzisiaj nie najlepsza, nigdy nie najlepsza. Mniejsza z tym. Jeżeli ktoś ma lepsze propozycje odnośnie zakupu komputera, to bardzo, bardzo, bardzo proszę o informacje. Dalej, o seriach. Jeszcze powiem ostatnie słowo o seriach. Być może ktoś będzie zainteresowany, jakie serie chcę nagrywać w najbliższym czasie. Na pewno żadna z tych serii, która już dotychczas jest na kanale, nie będzie przerywana, będzie kontynuowana, natomiast idzie to jak krew z nosa, bo telefon jest nie taki, znaczy ta kamera jest nie taka, podróżnicze serie będą teraz, bo są wakacje, jest ładna pogoda, mam nadzieję, że będzie ładna pogoda. To będzie trochę serii podróżniczych, będzie trochę serii testów produktów, bo nie było dawno, w ogóle jakaś ta seria jest trochę zapomniana, trzeba zrobić.
Będzie trochę o promocjach, jeżeli trafię jakieś fajne promocje, bo dotychczas trafiam dość fajne promocje, ale nie takie najlepsze, wiecie, a nie chcę wam robić promocji, gdzie tam jest na przykład minus 10% na coś. Myślę, że to nikogo nie będzie interesować. No i dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie, komentujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć!